Cześć, witaj, z tej strony Lena Murawska, Czasobalans. Podsumujmy sytuację. Na parapecie pozostały książki dla dzieci pod kątem stosiku książek do nauki czytania, do doskonalenia czytania. Został podręcznik do muzyki z trzeciej klasy. Reszta już znalazła swoje miejsce według tego, co mówiłam w poprzednim odcinku. Powiesiłam sobie swój dyplom wraz z ocenami uczestników jednego ze spotkań, które prowadziłam, bo tutaj ma być moja przestrzeń biurowa docelowo. Tutaj mamy książki, które zostają według tego, co opowiadałam w poprzednim odcinku. Tu są książki córki, która chce, by były na jej półce w docelowej biblioteczce. Nie będę pokazywać, ponieważ nie wszyscy zgadzają się z tym, że te książki, które tu są, są dla grupy wiekowej mojej córki, więc nie chcę budować sporów, tylko chcę opowiadać, jak można działać. I przy okazji opowiem o schemacie działania, który w tej chwili jest prowadzony. Co prawda ten stos książek wynika po prostu z tego, że zmienialiśmy pokój i wynieśliśmy z drugiego pokoju i przynieśliśmy tutaj po prostu z najróżniejszych miejsc, gdzie były te książki poprzednio, w jedno miejsce, ale jeśli masz biblioteczkę i masz poczucie, że ona nie jest do końca poukładana, to też możesz działać w ten sposób, że wyjmiesz w jedno miejsce wszystkie książki z regału, pozostawisz go sobie pustego i potem selekcjonując książki będziesz uzupełniać półki. Tak jak wspomniałam, ten porządek, który zrobię na koniec tej serii, tego wyzwania, które teraz nagrywam, nie jest porządkiem docelowym, ponieważ planuję zakupić regał Billy oszklony, by stworzyć biblioteczkę. Natomiast w tej chwili będzie mi zależało, żeby na tym regale zmieścić jak najwięcej książek, ale docelowo czasobalansowa technika układania książek polega na tym, by jeśli masz tak, że nie możesz zdecydować, które książki zostają, które nie. Trochę u nas pachnie ogórkami i świneczki dają o tym znać, bo bardzo lubią ogórki, więc być może będą w tle hałasować. Ale wracając do regału i do książek. Uzupełniaj półki, które masz w zasięgu ręki, do których ci wygodnie sięgać tematami, czy też właśnie przypisz półki do osób. Planuję też coś takiego zrobić w swojej biblioteczce, że będzie półka na książki syna, półka na książki córki. No nie są aż takimi chętnymi do posiadania książek, jak ja byłam, więc postanowiłam przyjąć ich zbiory do docelowej biblioteczki. A na dole Niech zostaną książki, co do których nie jesteś zdecydowana, które chcesz zostawić, ale może nie do końca chcesz pokazywać, że masz. Z drugiej strony na przykład planujesz je sprzedać, więc żeby były na dole, mogły w dowolnym momencie wrócić wyżej lub być po prostu oddane, zamienione, czy jakkolwiek inaczej. Dobra, za którą półkę się weźmiemy? Skoro w zeszłym odcinku, w poprzednim odcinku była górna, to zjedźmy półkę niżej. I teraz tak, ponieważ zostawiam kadr tutaj, to będę pokazywać De Mello. Autor w gruncie rzeczy kontrowersyjny, Antonio de Mello. To są bardzo łagodne przypowieści i historyjki. Ja będę tę książkę chciała sprzedać, więc odkładam ją na stosik sprzedażowy, który powstanie. Kwiatki z ogrodów świętego Franciszka. Przynajmniej z tego, co pamiętam, miałam dwie takie książki i to też jest na pamiątkę ukończenia klasy siódmej książka szkoły podstawowej, więc to jest książka pamiątkowa. Książki pamiątki już mamy, więc od razu odkładam do góry. To jest coś, czym interesuje się córka, więc do doskonalenia rysowania odkładam jak najbardziej, będzie na jej półce. Docelowo w tej chwili położę na półkę górną, żeby od razu było. O, potem Ci pokażę, co tutaj powstało. To jest kolejna książka w tematyce rysowania, jak rysować i malować ludzi. To jest moja książka, ale tak jak wspomniałam, córka ma zainteresowania rysownicze, lubi sobie po to sięgnąć, więc zostaje. Tu jest bardzo ciekawa książka Szkoła rysowania, ale myślę, że już dla młodszych dzieci niż my jesteśmy, niż my mamy, jak narysować jeżyka, samochód, myszka stopniowo. Ta książka już ileś czasu z nami jest, ale nie widzę, żeby dzieci po nią sięgały. W związku z tym odłożę na razie na osobną kupkę na parapet, bo będę chciała pokazać koleżance, która jest zainteresowana książkami do nauki czytania. Być może ona będzie chciała przejąć. To jest bardzo ciekawa książka, formuła. Spróbuję pokazać tak. Dzieło jest i jest kolorowanka związana z tym dziełem i można sobie tworzyć. Nie jest zbyt wykorzystana i zarysowana, ale zostawię, bo być może to jest seria Polscy Malarze, tu mamy Jacka Malczewskiego na przykład, bo być może córka do tego wróci, więc niech to jeszcze chwilę z nami będzie. To jest Galeria Drezdeńska, album mojej mamy.
który był z nami kawał czasu. Natomiast nie pamiętam już, jaka jest historia tej książki i dlaczego ona jest z nami w naszym domu. Tutaj widzę, że znajdowałam różne obrazy do szkoły. Będę musiała to jeszcze przejrzeć. W środku są dzieła czarno-białe. To jest wydanie z roku, czy tak na szybko znajdę tę informację. A dla mnie od mamy w 83 roku, oho, czyli w roku mojego urodzenia. No to cóż, dla mnie od mamy chyba musi pozostać jako książka pamiątkowa. No i tu zobaczcie, oczywiście mama nie miała nic złego na myśli, pewnie się nie spodziewała, że podejście do książek tak bardzo się zmieni. Tutaj mam jeszcze piłkarskie różne sprawy związane z gumami turbo, którymi zajmuję się na kanale Retro Rodzinka, więc je odkładam. No ale wracając do książki Galerii Drezdeńskiej, wychodzi na to, że z okazji urodzenia, czy może na imieniny mi ją mama kupiła, być może taka była jej historia, ale no i właśnie, no i to jest książka z dedykacją od mamy, prawda, od rodzicielki, no i co? I ona teraz poniekąd na tej półce musi zostać, nawet jeśli ja na przykład się tym nie interesuję. Dzieje filmu polskiego. Troszeczkę się tutaj filmem interesujemy. Nagroda za recenzję filmu Quo Vadis w liceum, czerwiec 2002 rok. No tak, to była bardzo fajna recenzja. Mam nadzieję, że gdzieś ją jeszcze odnajdę i być może tutaj wkleję, ale jak dotąd tego nie zrobiłam. No skoro to jest nagroda, to również zostaje. Mitologia grecka, już przerabiana przez córkę w piątej klasie podstawówki. Przydała się ta książka do odnalezienia niektórych obrazów. Bardzo ją lubię. Jest fajne opracowanie, chociaż muszę powiedzieć, że pani od języka polskiego przygotowała na koniec czwartej klasy podstawówki dla wszystkich dzieci takie prezenty. Jeśli u Was nie jest ta książka proponowana do szkoły, znacie kogoś, kto będzie przerabiał mitologię, komu jest potrzebna, jest naprawdę świetna. Jest bardzo dobrze zrobiona, bardzo przyjemnie się z niej uczy. Misteria dionizyjskie na przykład. Kto to był Tyrs?
Karanie tych, którzy wystąpili przeciwko Dionizosowi, o złotym dotyku, o Aresie. Bardzo fajne, rozpisane w zrozumiały sposób, współczesnym językiem, w zrozumiały sposób dla młodzieży, więc warto w temacie mitologii się tym zająć. Na ten odcinek tematów wystarczy. Pokazuję, co wyszło u góry. Mamy temat malowania, rysowania, doskonalenia. Mamy książki, które córka chce mieć. Mamy moje pamiątkowe publikacje. No i tak to wygląda po kawałeczku, czasobalansowo, na spokojnie. I temat sprzedażowy, który przełożymy tutaj na razie na stosik związany z rysowaniem. Być może obfotografuję i po prostu wrzucę, jak będę miała rozplanowane już wszystko, co chcę sprzedać. Ok, jeszcze sporo pracy przed nami. No ale cóż, trzymaj się ciepło. Oczywiście obserwuj czasobalans nie tylko w tematyce książek, tutaj się poruszam, ale w tym, żeby działać, iść do przodu, ale zgodnie ze swoim balansem, żeby nie zachwiewać swojego zużycia energetycznego, żeby dobrze zarządzać energią, jak to się modnie dzisiaj mówi. Ok, tyle ode mnie. Trzymaj się ciepło. Do usłyszenia w następnym odcinku. Myślę, że jest nieźle. Cześć.